Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do rozważania słowa z dzisiejszego dnia. 13. Niedziela zwykła. Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź, przenikaj, otwieraj nasze serca, byśmy zrobili kolejny krok zbliżający nas do Ciebie, byśmy zrobili kolejny krok wiary, widzieli więcej, rozumieli więcej, byśmy przez codzienny kontakt ze Słowem Bożym nawiązywali coraz mocniejsze, coraz, coraz to lepsze relacje z Bogiem. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Pewnego dnia Elizeusz przechodził przez Szunem. Była tam kobieta bogata, która zawsze nakłaniała go do spożycia posiłku. Ilekroć więc przechodził, udawał się tam, by spożyć posiłek. Powiedziała ona do swego męża: oto jestem przekonana, że świętym mężem Bożym jest ten, który ciągle do nas przychodzi. Przygotujmy mały pokój na górze, obmurowany, i wstawmy tam dla niego łóżko, stół, krzesło i lampę. Kiedy przyjdzie do nas, to tam się uda. Gdy więc pewnego dnia Elizeusz tam przyszedł, udał się na górę i tam ułożył się do snu. I powiedział do Gechaziego, swojego sługi: co można uczynić dla tej kobiety? Odpowiedział Gechazi: niestety ona nie ma syna, a mąż jej jest stary. Rzekł więc: zawołaj ją. Zawołał ją i stanęła przed wejściem i powiedział: o tej porze za rok będziesz pieściła syna. Psalm 89. Na wieki będę sławił łaski Pana. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki. Twą wierność będę głosił moimi ustami przez wszystkie pokolenia, albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Błogosławiony lud, który umie się cieszyć i chodzi, Panie, w blasku Twojej obecności. Cieszą się zawsze Twym imieniem, Twoja sprawiedliwość ich wywyższa. Bo Ty jesteś blaskiem ich potęgi, a przychylność Twoja dodaje nam mocy. Bo do Pana należy nasza tarcza, a Król nasz do świętego Izraela. Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Rzymian. Bracia, my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć. Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć, zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy i my postępowali w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. Otóż, jeżeli umarliśmy razem z Chrystusem, wierzymy, że z Nim również żyć będziemy, wiedząc, że Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera, śmierć nad Nim nie ma już władzy. Bo to, że umarł, umarł dla grzechu tylko raz, a że żyje, żyje dla Boga. Tak i wy rozumiejcie, że umarliście dla grzechu, żyjecie zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie.
Aklamacja. <clears throat> Jesteście królewskim kapłaństwem, świętym narodem. Ogłaszajcie dzieła potęgi tego, który was wezwał do swojego przedziwnego światła. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Teraz przyjrzyjmy się, co dzisiaj Pan Jezus chce nam powiedzieć w tym słowie, które mamy w liturgii Kościoła, w liturgii Słowa. I tutaj pierwsze czytanie, mógłbym to czytanie nadać mu taki tytuł: Dobro zawsze wraca. O co tutaj chodzi? Była pewna bogata kobieta, która zauważyła, że jest Elizeusz, który jej zdaniem był mężem Bożym, a więc kim powołanym przez Boga, kimś, który miał jakieś szczególne wezwanie, zadanie, misję od Boga. I ta kobieta stwierdziła, że będzie go karmić, ilekroć on będzie przechodził przez tą miejscowość Szunem, tam gdzie mieszkała. A po pewnym czasie wraz ze swoim mężem stwierdziła, że przygotuje dla niego pokój, kiedy on przyjdzie, żeby mógł przenocować, przespać się, odpocząć. I z tego tekstu wynika, że nawet nie tylko samego Elizeusza ugościła, ale również ugościła, przyjęła pod swój dach sługę Elizeusza Gechaziego. I wtedy tenże Elizeusz pyta Gechaziego, co można uczynić dla tej kobiety? No i on mówi, że niestety ona nie ma syna, a mąż jej jest stary. No i Elizeusz woła tą kobietę i mówi do niej: o tej porze za rok będziesz pieściła syna. Tutaj tekst nam nie pokazuje, czy ta kobieta w ogóle nie miała dzieci, czy tylko nie miała syna, może miała córki, a nie miała syna. W każdym razie Zobaczcie, ta kobieta wychodzi z inicjatywą pomocy bardzo konkretnej, dzielenia się tym, co ma, i wtedy Pan Bóg poprzez proroka Elizeusza przychodzi z łaską, której najbardziej w tym czasie potrzebuje, z czymś, co było jej zapewne bolączką życiową. I teraz przełóżmy to na nasze życie. Z pewnością znasz wiele małżeństw, które borykają się z brakiem dzieci w ogóle, albo z brakiem kolejnego dziecka. Coś tam się podziało, nie może począć się kolejne dziecko. I teraz <clears throat> takie małżeństwa przeżywają ogromne trudności, problemy, pretensje do Boga, do siebie, do całego świata. Może teraz ogląda mnie ktoś, kto tego doświadcza właśnie, że nie ma dzieci albo nie może mieć kolejnego dziecka. I możesz przyjąć przynajmniej dwie postawy. Pierwszą postawę taką, że będziesz się żyć w tych pretensjach, będziesz się użalać nad sobą, mieć pretensje do Pana Boga, będziesz zazdrościć innym, będzie cię denerwować widok czyjegoś dziecka. I możesz w tym tkwić nieraz przez całe lata, a może nawet do końca życia. Jaki będzie efekt? Twoja wiara może się popsuć, relacja z Panem Bogiem, możesz nabawić się chorób i fizycznych, i psychicznych. No bo trwając w takim długim przygnębieniu, w długim takim właśnie smutku, ty możesz się doprowadzić do jakichś stanów wręcz depresyjnych, może wprost do depresji. To jest jedna postawa. A druga, ty możesz popatrzeć i zrozumieć, dobrze, jest taka, nie inna sytuacja, ale mam więcej czasu. Może będę mogła w jakiś sposób posłużyć, spożytkować ten czas. Pracujemy oboje, odkładamy pieniądze, mamy już to i to, to i tamto, generalnie wszystko, co nam potrzeba. To może pomyślimy, w jaki sposób pomóc komuś materialnie. Jest mnóstwo ludzi, którzy potrzebują tej pomocy, którym się w życiu nie poukładało, którzy mimo szczerych chęci, pracy, coś im się podziało takiego, że długi ogromne, że problemy ogromne finansowe i oni naprawdę mimo szczerych chęci, mimo ogromnej wiary, pracowitości, nie mogą z tego wszystkiego wyjść. Więc pomyśl, otwórz się na to i zastanów, może właśnie zacznę służyć, zacznę pomagać. I tu taka podpowiedź, jeśli nie wiesz komu, nie wiesz w jaki sposób, zawsze można się zwrócić do mnie i wtedy, to już to mówię z uśmiechem, ale też szczerze, wtedy mogę być takim pośrednikiem między tobą a konkretnymi rodzinami, które znalazły się w tragicznych nieraz sytuacjach Bo czasem nawet to jest lepsze, że ktoś wykorzystuje mnie jako pośrednika. I wtedy osoba, która daje, nie widzi osoby, która przyjmuje i tak naprawdę jedna strona i druga czuje się bardziej komfortowo. To taka podpowiedź, bo już wiele razy spotkałem się z tym, że ktoś mówi, że księdza, ja bym w sumie chętnie pomógł, ale tak naprawdę no nie znam tej sytuacji, nie wiem komu. Kiedyś pewien bardzo bogaty człowiek mówi, że dużo doświadczył zła też w swoim życiu, wpadł w alkoholizm, mnóstwo pieniędzy przepił, ale kiedy się opamiętał, stwierdził, że chce pomagać ludziom i mówi, że no właśnie nie wiedział jak, ale wpadł na pomysł, że no nie będzie dawał pieniędzy, bo mówi, ludzie łatwo te pieniądze mogą przepić, tak jak on to zrobił, albo no właśnie niewłaściwie wykorzystać, więc wpadł na pomysł, że może kupi coś i do wielu rodzin zawiezie, więc kupił duże ilości mąki i swoim samochodem zawoził do tych domów, u których wiedział, że tam jest potrzeba. I bardzo się tym cieszył, ale się okazało, że szybko zaczęli go krytykować, wyśmiewać, mówić, o, chyba on coś tam w polityce też startował, więc szuka właśnie poparcia, chce zrobić siebie bohatera, chce zrobić siebie świętego. I ten człowiek mówi, że bardzo go to zdenerwowało, przybiło i się wycofał z tej pomocy. Nie? Ale kiedy miałem okazję się z nim spotkać, to właśnie tam w jakiś sposób mnie wspomógł, żebym mógł na tamten moment konkretnie coś tam podziałać, pomóc konkretnym rodzinom. Więc daję to jako jeden z wielu przykładów, nie? Że czasem ktoś mimo szczerych chęci sam nie umie pomagać, a nawet jak pomaga, no to jest wyśmiewany, krytykowany i no właśnie, myślę, że rozumiecie, o co chodzi. I teraz wracając się do kwestii dzieci. Znam wiele przypadków małżeństw, które nie mogły mieć dzieci. I warto zrobić podobnie jak chociażby, dam przykład jednego takiego małżeństwa. Nie mogli mieć dzieci przez 12 lat i kobieta w pewnym momencie, no, było bardzo źle, mąż się rozpił, ona już też traciła nadzieję i mówi: Panie Boże, jeśli obdarzysz nas jakimś cudem dzieckiem, to ja Ci go oddam jako, jak to będzie syn, to oddam Ci go jako kapłana, jak będzie córka, to jako siostrę zakonną. I wyobraźcie sobie, że w krótkim czasie począł się chłopiec. Ona mu nigdy nie mówiła o tym, jakie zobowiązanie złożyła wobec Pana Boga, obietnicę, ale kiedy ten chłopak dorósł, sam odczytał powołanie, został księdzem, jest moim kolegą rocznikowym i dopiero wtedy mu powiedziała, jakie obietnice złożyła Panu Bogu. Po tym chłopaku urodziła się jeszcze 7 lat później jego siostra. A więc dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Proś też, jeśli nie widzisz, nie daje Pan Bóg tej łaski poczęcia, to nie oznacza, że Pan Bóg właśnie nie potrafi, nie umie. Pan Bóg wszystko może. Natomiast czasem, mimo Twoich szczerych chęci, gorącej modlitwy i wielkiej wiary, Pan Bóg nieraz nie daje dalej tego poczęcia dziecka, ale w tej sytuacji przeanalizuj, przemódl, czy nie wzywa cię do adopcji. I znów znam sytuacje, w których rodzice adoptowali dziecko i w krótkim czasie dopiero wtedy poczęło się ich prawdziwe dziecko. Więc wielu było przekonanych, ja też, że potrzeba było adopcji, żeby coś się odblokowało może w psychice tych ludzi. Tego nie wiemy, to psychologia tam podpowiada nam pewne rzeczy. W każdym razie myśl o tym, szukaj rozwiązań, nie poddawaj się, bo jest wiele rzeczy, które możesz dobrych zrobić, w których zobaczysz, jak cię Pan Bóg będzie błogosławił, jak cię będzie prowadził. Też jeszcze jedno zdanie a propos tej pomocy, która wraca. Pewien bezdomny mówił, że ilekroć otrzymuje od ludzi jedzenie, jak już ma tego jedzenia za dużo, nie może zjeść, nie ma gdzie tego przechować, to wpadł na pomysł, że będzie zawsze szedł i dzielił się z innymi. Więc i mówi, zauważył, że ilekroć oddał swoje jedzenie innym bezdomnym i wyszedł na ulicę, to mówi, już prawie zawsze nagle ktoś podchodzi i daje mu większą ilość pieniędzy. Mówi, dla niego to już jak reguła. Jak dajesz, to dobro wraca. Więc próbuj dawać to, co możesz. Ono do ciebie to dobro prędzej czy później wróci. I teraz psalm. Na wieki będę sławił łaski Pana. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki. Twą wierność będę głosił moimi ustami. Dlaczego to jest takie bardzo ważne, żeby głosić o łaskach Pana? Po pierwsze dlatego, żeby oddać chwałę Panu Bogu. A więc kiedy ty mówisz o swoim doświadczeniu Pana Boga, że to czy tamto na ciebie przyszło, że tu może jakiś konkretny cud, tu może mniejsza jakaś łaska, że zmieniłeś swoje życie, że prosiłeś o coś i nagle się to spełniło. To mogą być czasem nawet banalne rzeczy, ale jeśli widzisz w tym jasne, konkretne działanie Pana Boga, to nie bój się o tym mówić. Nawet mów, bo to jest bardzo cenne i bardzo potrzebne. Po co to jest potrzebne? Bo wielu ludzi nie ma doświadczenia Pana Boga, takiego konkretnego, osobistego. I kiedy ktoś od ciebie usłyszy, że ty to doświadczenie masz, to może właśnie dzięki tobie ten człowiek lepiej, mocniej uwierzy. Może ten człowiek dzięki tobie będzie się więcej teraz modlił, będzie częściej uczestniczył we mszy świętej, w Komunii Świętej, częściej się spowiadał. I prędzej czy później też doświadczy konkretnej łaski. A więc przyczynisz się do wzrostu czyjejś wiary. Drugie czytanie, najogólniej rzecz biorąc, pokazuje nam dobre skutki sakramentu chrztu. No, w większości, zdecydowanej większości, prawie że 100% przyjmujemy chrzest jako ludzie tego nieświadomi, jako małe dzieci. Rodzice biorą odpowiedzialność za wychowanie w wierze. Oczywiście to jest dobre, bo mamy tą łaskę wiary od najmłodszych lat. Natomiast my nie mamy jednej rzeczy przez to. Nie mamy takiego właśnie takiej konkretnej świadomości, co otrzymaliśmy, jak wielki dar, jak wielką łaskę. I może się okazać, tak obrazowo to przedstawię, że masz jakąś bardzo fajną funkcję w telefonie, w samochodzie, w jakichś urządzeniach domowych, ale ty nawet nie wiesz o tym. Nigdy się tym jakoś tak głębiej nie zainteresowałeś, nigdy nikt ci o tym nie powiedział, nie wytłumaczył. I ty możesz całymi latami mieć tą wspaniałą funkcję, która usprawnia twoje życie, która sprawia, że to urządzenie się z niego wygodniej wykorzystało, ale ty nie wiedząc o tym, no po prostu tylko tyle, że masz. I co z tego, że masz? Więc podobnie może być sakramentem chrztu. Masz niezwykły dar, ale nawet nie masz świadomości, co za tym darem się kryje. Więc zachęcam, by wnikać w głębie sakramentu chrztu, jak wielkie łaski z sakramentem chrztu na mnie, na ciebie spłynęły. No i wreszcie przychodzi do nas aklamacja przed Ewangelią. Jesteście królewskim kapłaństwem, świętym narodem. Ogłaszajcie dzieła potęgi tego, który was wezwał do swojego przedziwnego świata. To, co przed chwilą mówiłem właśnie a propos psalmu, nie? O tym świadectwie, o tej wdzięczności Bogu za otrzymane łaski. I na koniec Ewangelia. Te pierwsze dwa zdania mogą bardzo dziwić, no bo to jest napisane tak. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I możesz pomyśleć, no to jak? To mam mamy i taty nie kochać? To kim oni są dla mnie? To ja widzę mamę i tatę i to jest ta relacja codzienna, ja ich bardzo kocham i chcę kochać. No Pana Boga wierzę, On jest, no ale gdzieś tam w chmurkach, ja no nie mogę go dotknąć, nie mogę go poczuć, więc no dla mnie to jest jakieś tam trudniejsze, więc kocham tych, z którymi mam na co dzień do czynienia. A tutaj nagle słyszę, że nie jestem godzien, jak nie będę kochać Pana Boga. Więc to, żeby dobrze zrozumieć, Pan Jezus ma tu na myśli to, że Bóg na pierwszym miejscu. Jeśli Bóg będzie na pierwszym miejscu, to wszystko inne będzie na miejscu właściwym. Tak to poukładał, zinterpretował, ułożył w zdanie święty Augustyn. I właśnie o to chodzi. Pan Bóg nie chce nikogo, niczego nam zabierać. Nie chce żadnej relacji psuć. Natomiast jeśli ja postawię Pana Boga na pierwszym miejscu w swoim życiu, to wtedy nauczę się ustawić wszystkie relacje, wszystkie sprawy na właściwym miejscu. Zobacz, jeśli będziesz kochać Boga całym sercem, na przykład jako żona będziesz kochać Boga całym sercem, to dzięki temu, tej relacji, będziesz bardziej kochać swojego męża. Jeśli ty jako mąż będziesz kochał całym sercem Pana Boga, to dzięki miłości zaczerpniętej od Pana Boga będziesz miał większą miłość do swojej żony, do swoich dzieci, w ogóle do wszystkich ludzi. Dlatego jeśli jako żona widzisz, że twój mąż zrobił jakieś kolejne kroki do Pana Boga, więcej się modli, częściej się spowiada i podobnie na odwrót, to się tylko ciesz. To nie mów, że o, co taki święty się zrobiłeś, czy ty przypadkiem coś nie nabroiłeś? O, może tam jakąś pokutę ci ksiądz zadał i teraz tak nagle do kościoła latasz, tak nagle się za różaniec chwyciłeś, czy ty przypadkiem mnie nie zdradzasz? No, różnie można by było zareagować, ale dobrze się zastanów, żeby kogoś nie zranić takimi podejrzeniami, takimi słowami, ale się ciesz. Jeśli twój mąż, twoja żona jest bliżej Pana Boga, to będzie bliżej ciebie. To będzie lepszy, lepsza wobec ciebie. I jeszcze jedno zdanie, które chcę zwrócić uwagę. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Pójście za Chrystusem zawsze domaga się wzięcia krzyża. I teraz tak. Jeśli ktoś zbliżył się mocno do Pana Boga, na przykład teraz w czasie tej pandemii, więcej się modli, o, słucha teraz tego kwadransu, prawda? Wcześniej to byś nawet nie pomyślał, nie pomyślała o tym, a teraz właśnie jakoś tak ci to przyszło i ty na co dzień żyjesz Słowem Bożym. To jest piękna rzecz. I tak możesz takie mieć poczucie, że no super, ja jestem teraz taka święta, taki święty, codziennie się modlę, codziennie właśnie żyję Słowem Bożym, codziennie może ktoś z Was uczestniczy w Eucharystii, regularnie się spowiada. Można mieć takie poczucie, i ono jest słuszne, że tak bardzo, tak mocno się zmieniłem, tak, tak pięknie żyję. I nagle przychodzi jakiś wypadek, jakieś nieszczęście. Nagle pojawia się w małżeństwie zdrada, nagle pojawia się nieuleczalna choroba. I ty możesz mieć niesamowite pretensje do samego Pana Boga. Panie Boże, to ja się do Ciebie tak zbliżyłem. Panie Boże, to ja Cię tak kocham, tak zmieniłam swoje życie, tak naprawiłem to, co było złe w moim życiu. Dlaczego mnie to spotkało? I może niektórzy odwracają się wtedy od Pana Boga, wycofują się do miejsca, w którym byli.
To nie jest dobra postawa. Pamiętaj, że pójście za Chrystusem wiąże się z różnego rodzaju krzyżami. I czasem ten krzyż Pan Bóg dopuszcza na nas, bo chce nam coś pokazać, chce nam dać jakiś sprawdzian, a czasem chce nas nakierować, żebyśmy zrozumieli, że gdzieś tam w pewnym momencie swojego życia popełniliśmy jakiś błąd, idziemy w złym kierunku i poprzez to trudne doświadczenie, takie czy inne, Pan Bóg nas chce zatrzymać, żebyśmy jeszcze bardziej przemyśleli, przeanalizowali, zmienili drogę, bo idziemy złą drogą. Więc ilekroć tak by się podziało w Twoim życiu, to mów: Panie Boże, nie rozumiem, nie wiem, dlaczego się tak dzieje, ale ufam, że Ty z każdego zła potrafisz wyprowadzić dobro. Ufam, że Ty jesteś w stanie przemienić moje życie, nie puszczę Cię, nie odejdę od Ciebie. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę zła, się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, mówi nam psalmista. A więc trwaj przy Bogu i zobaczysz, że Pan Bóg Cię przeprowadzi, że Pan Bóg wyprowadzi dobro. Zaufaj Mu, nie odwracaj się od Niego. Niech Ci w tym wszystkim Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia jutro.